Dzień dobry, dzień dobry, Zaku BoardGames. Ja jestem Zaku, jak zawsze dziękuję, że jesteście tutaj. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam grę Wish od wydawnictwa Silverbow Games, której kampania właśnie ruszyła na platformie Kickstarter. Zapraszam. No dzień dobry, dzień dobry. I tak, dzisiaj będzie gra Wish, będzie to kolejny przegląd kickstarterowy, ponieważ kampania, jak już mówiłem, tej gry rusza właśnie od dzisiaj, tak przynajmniej planuję to wstawić, rusza właśnie od dzisiaj na Kickstarterze, także jeśli jesteście zainteresowani, to w dzisiejszym filmie przedstawię Wam zasady i taką moją krótką opinię, a raczej pierwsze wrażenia odnośnie tej gry. Ale na samym początku bardzo ważna informacja. Oczywiście, że jeszcze tej gry nie ma, także to, co zobaczycie tutaj, to jest prototyp. Te komponenty mogą się jeszcze oczywiście zmienić, może coś nowego dojść w trakcie kampanii, jakieś mechaniki także delikatnie mogą się zmienić. Miejcie to oczywiście na uwadze. Po drugie, jeśli chodzi dokładnie o ten egzemplarz, to ja go mam na chwileczkę, ograłem to, zrobię ten film i ten egzemplarz ode mnie wyjeżdża. Najprawdopodobniej być może dogadam się z wydawnictwem Silverbow Games, ponieważ jeszcze jakoś tego nie zrobiłem, odnośnie egzemplarza dla mnie, także jakby to też miejcie na uwadze. No i na samym początku, w dwóch słowach, co tutaj będziemy robić? Przede wszystkim będziemy wcielać się w dżiny. Każdy z graczy będzie prowadzić jednego z czterech dżinów, także w grę oczywiście może zagrać do czterech graczy. Naszym zadaniem będzie, oczywiście jak to robią dżiny, będzie spełnianie życzeń. Na planszy, tutaj na całej planszy gry, po różnych krainach, po różnych regionach porozsiewani są tak zwani wishing person, czyli osoby życzące czegoś sobie, także będziemy spełniać dla nich właśnie życzenia. Tak naprawdę życzenia będziemy pozyskiwać z rynku, życzenia będziemy posiadali na ręce. Żeby spełniać życzenia, będziemy musieli posiadać odpowiednią moc. A naszą moc będą reprezentowały kryształy, także będziemy zbierali kryształy i spełniali życzenia. Dodatkowo tutaj jeszcze będziemy robić kilka innych rzeczy, będziemy budować monumenty, będziemy handlować z karawaną oraz będziemy spełniać specjalne różne warunki zwycięstwa, które dają nam oczywiście też punkty zwycięstwa na koniec gry. Ten z dżinów, który zdobędzie najwięcej, będzie wygrywać rozgrywkę. I to był taki ogólny opis, a teraz przejdziemy sobie do tego, w jaki sposób przebiega cała rozgrywka i jakie akcje będziemy mogli wykonywać. Po tym, jak każdy z graczy już dobierze swojego dżina i dobierze sobie startowe karty na ręce, ja mam wodnego dżina, więc rozpoczynam z czteroma kartami na ręce, pozostałe dżiny mają trzy karty. To właśnie będą nasze życzenia, które jeśli będziemy posiadali odpowiednie kryształy i sytuację, ustawienie na planszy, to będziemy mogli takie życzenia spełniać. Ale na samym początku. Powiedzmy, że ja jestem pierwszym graczem i ja rozpoczynam rozgrywkę. I co robimy na początku każdej rundy? Na początku każdej rundy będzie przemieszczała się karawana. Karawana tak naprawdę odlicza nam cały czas rozgrywki. Także dobieramy pierwszą Kartę karawany i karta mówi o jednym ruchu. Także nasz pionek wielbłąda musimy przesunąć zgodnie z tą ścieżką o jedno pole. Jeśli wielbłąd przez całą tę drogę dojdzie na sam koniec, no to wtedy będzie ostatnia tura, rozgrywka będzie się kończyła. Z tych kart może być tak, że wielbłąd na przykład nie będzie się w ogóle ruszać, albo na przykład rusza się od razu, pędzi o dwa pola. Także ok, jak wielbłąd już się poruszył, to teraz przechodzimy do akcji. Ja, jako ten wodny dżin, jestem pierwszym graczem i tutaj na swojej planszy posiadam takie trzy akrylowe znaczniki. I w mojej turze, używając tych znaczników, będę wybierać tak naprawdę kolumnę. Tutaj to się nazywa kolumnami, czyli będę wybierać daną taką łezkę, z której wybieram, którą akcję chcę wykonać. Jeśli wykonam jedną z tych akcji, to już jakby druga jest dla mnie zablokowana i wykonuję wszystkie trzy swoje akcje i dopiero później idzie kolejny gracz. No i wszyscy oczywiście gracze wykonują po kolei po trzy akcje. Jak ostatni gracz już skończy, wtedy karawana znowu się porusza. No i tak idziemy do samego końca gry. Oczywiście aż wielbłąd nie dotrze do doków. Ale przejdźmy sobie do tego, jakie dokładnie akcje mogę wykonywać naszym dżinem. Wszyscy dżinowie startują w y, takich tutaj lokacjach narożnych. Ja startuję właśnie w dokach, w porcie. No i teraz z akcji, które mogę wykonać, powiedzmy, że wezmę sobie ten znacznik i położę go dokładnie w tym miejscu. Położę go na akcję ruchu. Czyli z tej łezki mogę wybrać albo ruch, albo spełnianie życzeń. Do spełniania życzeń przejdziemy sobie za chwileczkę. Jeśli chodzi o ruch, to sprawa jest prosta. Mogę przemieścić mojego dżina do sąsiadującej lokacji. I teraz biorę sobie kolejny znacznik i wybieram sobie taką łezkę. I tutaj muszę wybrać, albo będę robić akcję Empower, czyli zbieranie kryształów, albo będę robić akcję Manifest, czyli będę aktywować akcję z pola, z regionu, na którym się znajduję. Mogę wybrać tylko jedno, ale dla Was omówię obie te akcje. Jeśli chodzi o zbiór kryształów, to patrzę, jakie kryształy znajdują się na tym regionie, na tym polu, gdzie jestem. Tutaj jest żółty oraz czerwony kryształ, takie więc kryształy dobieram na swoją planszetkę. Jeśli natomiast zagrałbym tą akcję, czyli akcję Manifest, wykonuję akcję z pola. W tym przypadku mógłbym wymienić, mógłbym wymienić jeden kryształ na dwa inne. Ok, powiedzmy, że chciałbym tak zrobić, czyli ten czerwony kryształ zamieniłbym sobie na przykład na żółty kryształ oraz na niebieski kryształ. Jeśli chodzi o akcję z pola, na każdym polu znajduje się jakaś inna akcja. One będą odpowiadały za zdobywanie kryształów, za handlowanie, tak jakby zdalne handlowanie z karawaną, za przemieszczanie się po mapie, ale na przykład też za y, wymianę kart życzeń na ręce, czy na przykład na rynku. Jeśli chodzi o akcję z tego pola, za to zdobywamy specjalny żeton mikstury. Zaraz powiem Wam, co on robi. A jeśli chodzi o to pole, z którego zaczynałem, to dostaję taki żeton trickery. Także przy spełnianiu życzeń, do tego teraz przechodzimy, także Wam powiem, co on robi.
No i właśnie, teraz mogę wykonać swoją trzecią akcję i ta łezka mówi mi, że albo mogę spełnić życzenie, czyli ten symbol z lampą, albo mogę użyć swojej specjalnej umiejętności. Teraz każdy z dżinów ma jakąś swoją specjalną umiejętność, tak jak mówiłem, pasywną oraz specjalną akcję. Także powiedzmy, że chciałbym spełnić życzenie i teraz jak to robimy? Sprawdzam karty, które mam na ręce i powiedzmy mam kartę, która mówi, żeby spełnić życzenie tej osoby, muszę posiadać dwa żółte kryształy. Mam dwa żółte kryształy, ponieważ ja wymieniłem, ale jest jeszcze kolejny warunek. Co z tego, że mam taką kartę, jak nie ma komu spełniać życzeń. Ale na lokacji, gdzie ja teraz w tym momencie się znajduję, jest tutaj żółta osoba, która właśnie życzy sobie takiego życzenia, więc super. Czy to było masło maślane? No dobrze, więc wydaję te dwa żółte kryształy, spełniam to życzenie, wkładam je sobie tutaj na pole spełnionych życzeń i tę osobę zbieram i kładę na swoją kartę. Ona jeszcze mi się przyda. I teraz, co jest bardzo ważne, karty życzeń mają albo stały efekt, który będziemy mogli aktywować w trakcie gry, jeśli coś spełnimy, jeśli spełnimy jakiś warunek. Jeśli chodzi o tą moją kartę, za każdym razem, kiedy spełnię życzenie, dodatkowo mogę wydać kryształ, aby zdobyć kryształ, czyli tak naprawdę mogę wymienić kolor jakiegoś kryształu. Czasami będziemy zdobywać punkty zwycięstwa, czasami inne rzeczy. To są bardzo, bardzo dobre karty. Ale też jeśli byśmy spełnili takie życzenie z piorunem, to to jest wtedy efekt natychmiastowy, który wykonujemy od razu. No i co jest bardzo ważne, po tym jak spełniłem właśnie takie życzenie, to dobieram sobie kartę. Tu mamy oczywiście rynek tych życzeń, dobieram sobie jedną kartę, którą chcę, a reszta kart spada oczywiście i rynek się odświeża. No i tak naprawdę to były takie podstawowe akcje. Niektóre akcje możemy wykorzystywać jeszcze na inny sposób, do tego też zaraz sobie przejdę, ale omówimy teraz te żetony, o których wspomniałem. Jeśli chodzi o żeton mikstury, mogę takiego żetonu mikstury użyć, żeby aktywować akcję z kolumny, którą wybrałem, ale właśnie tą niewybraną akcję. Czyli powiedzmy, jeśli tutaj wybrałem akcję manifest, to używając takiej mikstury mogę zbierać kryształy, a na przykład tutaj używając mikstury mógłbym zrobić swoją specjalną akcję. No i tak jak mówiłem, każdy z dżinów ma po pierwsze swoją zdolność pasywną, w przypadku tego dżina, jak już mówiłem, cztery karty, a jeśli chodzi o tą specjalną akcję, może wrzucać takie specjalne żetony zamrożenia na karty z rynku. No i co w momencie, kiedy taka karta z rynku miałaby spaść, jeśli ktoś taki rynek chciałby odświeżyć za pomocą akcji z pola lub na przykład taką kartę chciałby kupić. Jeśli karta po prostu spada z rynku, to ja dostaję kryształ.
Kryształ o kolorze kryształa, który znajduje się tutaj na tej karcie. Natomiast jeśli inny gracz kupuje taką kartę, wtedy ja dostaję dwa kryształy, oczywiście o kolorze tych tutaj przedstawionych. No ale wróćmy się teraz jeszcze na chwilę, żeby omówić te podstawowe akcje, ponieważ możemy coś jeszcze innego z niektórych akcji zrobić. Ponieważ mówiłem, że te nasze zdobyte miple do czegoś się nam jeszcze przydadzą. No i one właśnie przydadzą się do budowania monumentów, ponieważ jeśli robimy tą akcję, tę akcję z symbolem lampy i tak naprawdę nie chcemy spełniać życzeń, ale możemy zbudować monument, no to właśnie teraz możemy z tej akcji to zrobić. Aby zbudować monument, musimy po pierwsze znajdować się na polu z monumentem. Powiedzmy, że chcielibyśmy zbudować sobie o taki tutaj monument. Po drugie, muszę właśnie posiadać miple w kolorze, które przedstawione są na tym monumencie. Powiedzmy więc, że zrobiłem sobie trzy karty i w momencie jak robię sobie trzy karty, trzy życzenia, to jeszcze coś jakby z tego mam, tak? Ale dobra. Powiedzmy, że zrobiłem sobie tutaj, zebrałem stąd, zebrałem stąd, mam dwie fioletowe osoby. No i w momencie, kiedy chcę zbudować taki budynek, jeśli on tutaj jest dostępny, oczywiście muszę znajdować się na tym polu, biorę go do siebie i on będzie taką przypominajką, ile dostanę za ten budynek punktów zwycięstwa na koniec gry oraz że dany monument należy do mnie, ponieważ inni gracze będą mogli z tego korzystać. Biorę tutaj z puli taki monument, wrzucam go na dany teren, wrzucam tutaj pionek monumentu i te dwie moje osoby wrzucam także tutaj właśnie na ten kafel. No i oprócz tego, że monument teraz już jest zbudowany i punktuje, to będzie jeszcze mógł punktować dalej, ponieważ jeśli inni gracze będą spełniać życzenia fioletowych pionków, fioletowych osób, właśnie zabierając ich z tego tutaj monumentu, no to ja będę dostawać wtedy punkty zwycięstwa. Także też fajny sposób na zdobywanie punktów. Ale jak zauważyliście, powiedzmy, że spełniłem tutaj trzy życzenia. W momencie, kiedy dowolny z dżinów spełnia trzecie swoje życzenie, to odblokowuje sobie jedną kolumnę akcji i tak naprawdę wtedy ma do wyboru. Czyli oczywiście gracze nadal mają jakby trzy akcje, ale w tym wypadku mój dżin mógłby wykonać dwa razy w ciągu jednej tury akcję zbierania kryształów. No i oczywiście jakąś inną trzecią. No i okej, i mamy jeszcze w sumie takie dwie rzeczy do omówienia. Po pierwsze, tak jak mamy odkrytą tutaj kartę ruchu karawany, to na dole widzicie opcję wymiany, ponieważ używając akcji Manifest, czyli akcji z pola, oddziaływania na obszar, także będziemy mogli handlować z karawaną, czyli jeśli nasz dżin znajdzie się na tym samym polu co karawana, co pionek wielbłąda, no to możemy za pomocą akcji Manifest przeprowadzić wymianę.
I to było wszystko odnośnie akcji, które możemy wykonywać. No i został nam tak naprawdę jeszcze ten jeden żeton trickery. Jeśli chodzi o ten żeton, to jeśli spełniamy jakieś życzenie, a nie ma osób życzących w odpowiednim kolorze na polu, to po prostu możemy wydać taki żeton, żeby traktować to, tę osobę jako osobę innego koloru. I to tyle. No i tak naprawdę teraz jeszcze mógłbym Wam tak na szybko przedstawić, co robią inni dżinowie. Także jeśli chodzi o tego zielonego dżina ziemi, to on posiada jeden taki specjalny żeton. I teraz jego umiejętność pasywna mówi, że za każdym razem, kiedy wykonuje on akcję manifest, a jak widzicie, może on wykonywać ją dwa razy na swoją rundę, no to wtedy dostaje kryształ. I ten kryształ odkłada właśnie na ten żeton, na to pole. Żadne efekty innych graczy nie mogą zmusić dżina do odrzucania kryształu właśnie z tego pola. No a specjalną akcją, którą może robić, to po prostu jest taka akcja, że zbiera wszystkie kryształy z tego na swoją planszetkę, ponieważ nie może jakby wydawać kryształów, które znajdują się tutaj. I to był zielony dżin. Jeśli chodzi o czerwonego dżina, to on na planszę będzie wrzucać takie oto żetony ognia. No i tak jak te żetony ognia właśnie znajdują się na planszy, on też tą akcją będzie mógł je przemieszczać, to jego zdolność pasywna mówi, że za każdym razem, kiedy robi te podstawowe akcje, czyli robi zbiór kryształów, spełnianie życzeń, czy na przykład manifestowanie, no to będzie mógł robić je z tych pól, gdzie znajdują się te ogniki, czyli tak naprawdę te akcje będzie mógł wykonywać zdalnie. Jeśli chodzi o dżina powietrza, jego zdolność pasywna mówi, że zawsze może wymienić dwa kryształy na jeden kryształ jakiegoś innego koloru, czasami się to przydaje, ale także będzie mógł wrzucać na planszę takie żetony wiatru, które dają mu darmowe ruchy, czyli na przykład między tymi żetonami także może przeskakiwać, więc jeśli je dobrze rozłoży, to w jednym ruchu może tak naprawdę za darmo przeskoczyć nawet przez pół planszy, czyli on jest taki bardzo, powiedziałbym to, mobilny. No, no i to byli właśnie różni dżinowie, czy ich dostaniemy więcej, czy jacyś się odblokują, czy będzie możliwość gry do pięciu osób, no nie wiadomo, kampania startuje dopiero jutro, ja takich informacji niestety nie otrzymałem. No i tak, każdy z graczy będzie wykonywać po trzy akcje, będziemy zbierać swoje życzenia, będziemy je tak naprawdę zbierać na przeróżne set collections z niektórych kart, bo niektóre karty na przykład mówią, że za każdą kartę fioletową będziemy zdobywać punkty zwycięstwa, będziemy właśnie budować te monumenty, no i tak gramy, dopóki karawana nie dojdzie na sam koniec. Także jak tutaj widzicie, to czasami karawana może się poruszać o dwa, czasami wielbłąd będzie spać i karawana będzie stała w miejscu. No ale jak wielbłąd dojdzie do końca, wtedy oznacza to już ostatnią rundę i kończymy rozgrywkę i podliczamy punkty. To wszystko zliczamy za wartość kart, za specjalne efekty, jeśli karty dają nam także punkty zwycięstwa na koniec gry, za otrzymane monumenty, no i oczywiście za żetony, które zdobyliśmy w trakcie gry.
No i oczywiście ten z graczy, który miał najwięcej punktów, to wygrywa rozgrywkę. I tak wyglądałyby zasady do gry Wish. A teraz dosłownie kilka słów podsumowania, co my myślimy, jakie są nasze pierwsze wrażenia odnośnie tej gry. Zaczniemy od tego, co zawsze, czyli komponenty i klimat gry. Komponenty tutaj, pomimo tego, że to jest prototyp, to są naprawdę bardzo fajnie wykonane. Tak jak ostatnio mieliśmy dyskusję o standisach, to ja mówiłem, że naprawdę bardzo mi się podobają akrylowe standisy, jeśli są fajnie zrobione. A szczerze mówiąc, nie wiem, czy fajnie byłoby tutaj przenieść grafiki the mico, ponieważ tak jak widzicie, za całą oprawę graficzną jest odpowiedzialny Michajlo Dimitriewski, the mico, czyli mój ulubiony ilustrator. No i nie wiem właśnie, czy jeśli chodzi o tych dżinów, to jego ilustracje dałoby się super fajnie przenieść na figurki. Wiem, że w Wiecznej Zimie są figurki, okej, tam było to w, w miarę okej zrobione, no ale tutaj jak te grafiki są przeniesione na akrylowe standisy, to wygląda to naprawdę fenomenalnie. Jeszcze jedna rzecz tylko odnośnie grafik, ponieważ jeśli chodzi o dany kolor osoby życzącej na tych wszystkich kartach, no to w danym kolorze jest tylko jedna ilustracja. Nie wiem, czy tak jest tylko w prototypie, czy tak będzie w finalnej wersji. Bardzo bym się cieszył, gdyby tych jednak grafik na kartach tutaj pokazało się więcej. Oczywiście w grze mamy także drewniane mipelki, także wszystkie drewniane mipelki, które tutaj się znajdują, są naprawdę fajne, szczególnie te monumenty, ponieważ są takie naprawdę duże, ciężkie, drewniane komponenty nadrukowywane, więc to jest oczywiście zawsze na bardzo duży plus. Jeśli chodzi o plansze i jeśli chodzi o karty, to są one grube, płótnowane. Jeśli taka jakość już będzie w finalnej, w gotowej wersji, to to będzie jak najbardziej spoko. Plansza jest płótnowana, planszetki są płótnowane, wszystkie żetony także, więc tutaj bardzo, bardzo duży plus. I to, co też mówiłem wiele razy, ja po prostu uwielbiam kolorowe kryształki, chociaż tutaj może być jeden minus dla daltonistów. Pozdrawiam Cię, panie Kaczmarze. I oni mogą mieć problem pomiędzy żółtym a zielonym kryształkiem, szczególnie jak leży to na planszy, czy leży to właśnie w puli. Tutaj wśród tych wszystkich to czasami będziemy mylić właśnie te żółte z zielonymi. No i to by było o komponentach. Teraz przejdziemy sobie do złożoności zasad i ogólnie do skomplikowania jakby całej gry. Jeśli chodzi o zasady, to one są tutaj naprawdę banalne. Tą grę możemy wytłumaczyć dosłownie w pięć, w dziesięć minut. To jest gra na zasadzie tutaj masz swojego dżina, wybierz sobie jednego, masz cztery podstawowe akcje. Wygląda to tak i tak i dosłownie po minucie na gracza, żeby wytłumaczyć te nasze specjalne, asymetryczne zdolności. Także jeśli chodzi o skomplikowanie zasad, to tutaj to jest naprawdę banalne, ale właśnie przechodząc do Mechanik. Pomimo tego, że te zasady są tutaj naprawdę bardzo proste, to to nie jest aż taka prosta i banalna gra dla dzieci, ponieważ tutaj jest bardzo duży wyścig, tak naprawdę tutaj jest wyścig o wszystko, co nam niesamowicie pasuje, bo ja lubię właśnie takie wyścigi. Lubię tę taką możliwość pokombinowania, lubię, kiedy tak naprawdę cała gra wydaje się troszeczkę za krótka o, o tą, powiedzmy, jedną rundę, o te kilka moich akcji, żebym właśnie zrobił ten swój idealny plan, który zaplanuję. A tutaj jest, no jest negatywna interakcja, co także nam bardzo pasuje. Tutaj jest hamowa i tak jak mówiłem, tutaj jest wyścig, ponieważ oczywiście, że widzimy, na co idą inni gracze, widzimy, jakie życzenia robią, jakie postaci zbierają. Także jak ja widzę, że ja idę w te same osoby, tych samych kolorów, co jakiś inny gracz, żeby zbudować jakiś duży monument, no to wtedy tu nam będą mózgownice parowały, żeby jak najefektywniej wykonać ten nasz cały plan w jak najmniejszej ilości ruchów, żeby tylko zbudować dany monument właśnie wcześniej od przeciwnika. Bardzo tutaj mi się podoba też taka mechanika set collection, że będziemy najczęściej rywalizować o jakieś karty, które dają punkty zwycięstwa za coś. Oczywiście, że to są jedne z najlepszych kart. Czasami będziemy musieli za nie zapłacić naprawdę bardzo dużo, no ale one później nam się oczywiście zrekompensują w tym wszystkim. No i oczywiście czasami, jeśli będziemy mieli jakieś super dobre życzenie na ręce, będziemy chcieli je spełnić, to będziemy musieli sobie nieźle tutaj wykombinować tak naprawdę dwie, a czasami trzy tury do przodu, żeby zebrać odpowiednią liczbę kryształów w danym kolorze. I nad tym tutaj troszeczkę było kombinowania, aczkolwiek nie było też tak, że tutaj ktoś strasznie zamulał i robił jakiś tam niesamowity downtime, że na turę jednego gracza musieliśmy czekać po dziesięć minut. Tutaj raczej tury się wykonuje szybko, nawet jeśli mamy jakąś właśnie taką zagadkę do rozkminienia, żeby w jak najmniejszej ilości ruchu właśnie zdobyć dane kryształy. No i co? Mechanicznie to tak z grubsza byłoby wszystko, no chyba że jeszcze przeszlibyśmy do tych lekkich asymetrii. Te asymetrie tutaj nie są duże, aczkolwiek jak wiecie, my zawsze chwalimy to, że w grach są jakiekolwiek asymetrie i tutaj te asymetrie są naprawdę fajne i nie czuć, że jakiś dżin jest lepszy od innego. Okej, te akcje, które tutaj możemy wykonywać, także są pomieszane, więc wychodzi na to, że jeden dżin będzie mógł spełniać więcej życzeń, na przykład ten wodny dżin, i to przełożyło się właśnie na to, co było w grze, ponieważ ja tych życzeń tutaj miałem naprawdę całą masę, ale na przykład inny dżin mógł więcej robić tej akcji zbiorów, inny, na przykład ten zielony, mógł robić więcej akcji z obszarów, ale dodatkowo też za to dostawał kryształy. A na przykład biały skacze, łazi po tej planszy po prostu tam, gdzie mu się podoba. Także przez te nasze rozgrywki, które były, to nie zauważyliśmy tutaj braku balansu. Także jeśli jest asymetria, jeśli jest brak balansu, chociaż mówię, to trzeba byłoby potwierdzić w kilkunastu albo kilkudziesięciu rozgrywkach, no my tyle czasu nie mieliśmy.
Ale jeśli właśnie to jest, to tutaj bardzo, bardzo duży plus. No i teraz jeśli chodzi o kwestię regrywalności, no to oczywiście skoro mamy różne dżiny, mamy tą asymetrię, to one także wpływają nam na regrywalność, także za każdym razem będziemy mieli troszeczkę inne doświadczenie z tej rozgrywki. Dodatkowo oczywiście, że wyjdą inne karty, a tak naprawdę te karty także nam determinują jakby karty, które są na rynku w połączeniu właśnie z tym naszym dżinem, determinują, na jaką strategię musimy iść. Ok, jeśli chodzi o regrywalność, to monumenty tutaj zawsze są w tym samym miejscu. Te życzące osoby, tak jak tutaj widzicie, jak je rozkładać na planszy, także są w tym samym miejscu. Także no tutaj na mapie niestety się nic nie zmienia. To może być lekki minus, ponieważ fajnie jak na przykład te regiony, powiedzmy, że akcje z tych regionów, które tutaj są, one byłyby rozkładane z żetonów losowo. To by było na przykład, wydaje mi się, że dużo lepsze. Fajnie, gdyby właśnie oddzielnie też, żebyśmy mieli żetony, jakie kolory tych pionków rozkładamy i za każdym razem ułożenie, czy to akcji, czy tego, jakie kryształy zbieramy, czy tego właśnie, y, jakie osoby tutaj są, żeby to wszystko było losowe. I to by dodatkowo jeszcze wpłynęło na regrywalność. Tego tutaj nie ma. Podejrzewam, że to akurat w tej kwestii tutaj się nie zmieni. No ale tak, na regrywalność oczywiście, że będą wpływać jeszcze nasze specjalne karty celów na koniec gry, ponieważ o tym nie powiedziałem, że każdy z graczy otrzymuje dwie takie karty, z tego wybiera jedną i to tak naprawdę też jest coś, do czego będziemy dążyć. Czyli na przykład z takiej karty będziemy starali się raczej unikać spełniania życzeń o słabej wartości. Jeśli zaś chodzi o skalowanie, to tutaj jakby sytuacja przy setupie, przy rozłożeniu nie zmienia się obojętnie, czy gramy na dwie, czy gramy na przykład na cztery osoby. I tutaj trzeba zauważyć, że rozgrywka na dwie osoby będzie tak trochę luźniejsza. Oczywiście też, że będzie pewien wyścig, będzie wyścig o karty, będzie wyścig o osoby w konkretnych kolorach, no ale z racji tego, że to dwóch graczy rywalizuje o to, a nie cztery graczy, to tutaj po prostu będzie mniej właśnie tego wyścigu i mniej negatywnej interakcji. A poza tym to, tak jak mówię, to nie ma zmian. No i dobrze, wydaje mi się, że to były takie główne rzeczy, które tutaj chciałem omówić, także przejdziemy sobie do szybkiego podsumowania. Jeśli chodzi o same grafiki, o komponenty, o jakość i o klimat, to tutaj jest naprawdę dobrze. Komponenty są wykonane na bardzo wysokim poziomie, akrylowe standisy jak najbardziej na plus. Tutaj jest ładnie, jest kolorowo, jest przede wszystkim bajkowo i jest klimatycznie, ponieważ naprawdę mamy takie trochę odczucie, że wcielamy się właśnie w tych dżinów, które zbierają swoją moc i muszą spełniać życzenia. Jeśli chodzi o zasady, to zasady tutaj są naprawdę proste. Nauczymy się tego w moment. Nie ma tutaj jakichś kruczków, których musimy szukać w instrukcji, sprawdzać, wracać do tej instrukcji po pięć razy. Jakiekolwiek wątpliwości możemy rozwiać za pomocą specjalnej pomocy gracza. Także jeśli chodzi o skomplikowanie zasad, to tutaj bardzo duży plus. I teraz mechanicznie.
Pomimo tego, że gra tutaj jest naprawdę prosta, to daje nam takie możliwości do pokombinowania. Przede wszystkim tu jest wyścig i tutaj tak naprawdę jest planowanie. Będziemy musieli planować, gdzie pójdziemy, jakie akcje zrobimy, jakie surowce zdobędziemy, jak to przemielimy później na karty, na specjalne mipelki, żeby właśnie spełniać niektóre cele, do których także będą dążyli inni gracze. No i z racji tego oczywiście, że to jest wyścig, to tutaj będzie taka lekka negatywna interakcja, która powiedzmy, że trochę niknie, jak mamy właśnie mniejszą ilość graczy. Ale że jest negatywna interakcja, to zawsze delikatny plus. Każdy z dżinów jest asymetryczny, także każdy determinuje nam, określa nam inną strategię, różne cele, które możemy, na które możemy pójść. No i oczywiście razem z y, kartami celów oraz z różnymi kartami, które, które tutaj wyjdą nam w trakcie gry, no to mamy tutaj całkiem przyjemną regrywalność. Także ogólnie Wish jako taka lżejsza gra na godzinę, przy której możemy tutaj trochę pokombinować, to sprawdza się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Także ja na tę grę czekam. Ten egzemplarz z bólem serca niestety odsyłam dalej, ponieważ naprawdę nam się ta gra bardzo spodobała. Także co? To, co pozostało nam w tym momencie, to tak naprawdę śledzić kampanię, zobaczyć, czy Wish się ufunduje. Przede wszystkim, jeśli Wish ufunduje się całkiem nieźle, no to będziemy tutaj mieli taką możliwość, że po prostu ktoś z polskich wydawców będzie chciał tę grę wydać. Być może nawet dogadają się i w trakcie kampanii dołączy i w trakcie kampanii okaże się, że jest polska wersja językowa. Z tego co wiem, to na ten moment nie ma. Jeśli komuś tutaj przeszkadzają teksty po angielsku, no to niestety gra jest zależna oczywiście językowo. Także jeśli chciałbym mieć wszystko po polsku, to no niestety tutaj trzeba będzie poczekać, ponieważ trochę tego tekstu na kartach tutaj jest. No ale oczywiście jeśli komuś nie przeszkadza po angielsku, no to możecie sobie Wisha wspierać. Oczywiście link do kampanii podrzucę w opisie tego filmu, także sobie tam wchodźcie, zobaczcie, jak wygląda cała gra, jak wygląda kampania, czy może będą jakieś stretch gole fajne do odblokowania. No a na dzisiaj ja się z Wami żegnam, więc tak wyglądałaby gra Wish. Bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście ten film, że jesteście tutaj do tego momentu i co? Widzimy się w kolejnym filmie, także jeszcze raz dzięki wielkie i do zobaczenia.